Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Materiał ten poświęcony będzie Grze o Tron, a dokładniej wpadkom, które mogliśmy zobaczyć w ostatnim sezonie tego serialu. Standardowo uprzedzam, że filmik może zawierać spoilery. Zapraszam do oglądania. Tu, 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 tu. Zacznijmy od wpadki, która miała miejsce podczas czwartego odcinka ósmego sezonu Gry o Tron. Bohaterowie podczas jednej ze scen świętują zwycięstwo w bitwie pod Winterfell i unicestwienie Nocnego Króla. Oczywiście jest to uczta suto zakrapiana alkoholem. Oprócz alkoholu na jednym ze stołów pojawił się, jak pewnie już wiecie, kubek z kawą od popularnej sieci, jaką jest Starbucks. Przyznam szczerze, że wiedziałem, że Starbucks jest jedną z najpopularniejszych kawiarni na świecie, ale że dotarł do Westeros i tam rozprzestrzeniał swoją markę, w życiu bym nie pomyślał. Opcje są zatem dwie. Być może Bran postanowił podróżować w czasie i na szybcika skoczył sobie do Starbucksa. Albo co bardziej prawdopodobne, za wszystkim może stać gorąca bułka. Stawiam, że jego nieobecność w odcinkach spowodowana była tym, że postanowił zostać przemytnikiem i ściąga do Westeros różne towary, a jednym z nich jest właśnie kawa od Starbucksa. Ale tak całkiem na poważnie, to wpadka ta jest dla mnie trochę dziwna i zastanawiam się, czy mimo wszystko nie mamy tutaj do czynienia z celowym lokowaniem produktu. Więc ciekawe, czy Starbucks nie dostał po prostu prezentu od Gry o Tron. A wy co o tym sądzicie? Myślicie, że dedeki faktycznie przeoczyli ten kubeczek, czy może jest to celowy zabieg mający na celu reklamę? Dajcie znać w komentarzach. Wspomniałem wcześniej o gorącej bułce i o jego nielegalnym ściąganiu towarów do Westeros. Wydaje się, że oprócz kubka z kawą od Starbucksa, Bułka mógł zajmować się importowaniem do Westeros także wody w butelkach, bowiem podczas ostatniego odcinka ósmego sezonu Gry o Tron, a dokładniej podczas sceny, w której Rada wybierała nowego króla, zobaczyć mogliśmy właśnie butelkę z wodą, która stała za nogą Sama. Co prawda nie widać tutaj żadnej marki, więc w tym przypadku raczej na pewno mamy do czynienia z oczywistym przeoczeniem tejże butelki. Skoro jesteśmy już przy obradach Rady, to warto wspomnieć o dość ciekawej propozycji, jaką zaproponował Szaremu Robakowi Ser Davos. Jak wiemy, nieskalani są żołnierzami eunuchami, czyli najogólniej mówiąc pozbawieni są jajek. Ser Davos, a dokładniej scenarzyści, wpadli na genialny pomysł, aby zaproponować Szaremu Robakowi i reszcie nieskalanych założenie własnego rodu i odziedziczenie ziem w Reach. Ciekawe, jak nieskalani mieliby ten ród założyć i przetrwać chociażby jedno pokolenie. Może wy macie jakieś pomysły? Dajcie znać w komentarzach. Ostatnią wpadką, jaką wam w tym odcinku przedstawię, jest cud, który miał miejsce w piątym odcinku ósmego sezonu Gry o Tron. Jaime Lannister, jak wiemy, kilka sezonów wcześniej stracił dłoń. Jednak w jednej ze scen jesteśmy świadkami cudu, bowiem przez chwilę Jaime posiada prawdziwą dłoń. Jednak już po krótkiej chwili wszystko znowu wraca do wcześniejszego stanu rzeczy i Jaime ponownie jest w posiadaniu swojej złotej dłoni. Jeśli chodzi o ten odcinek, to byłoby na tyle. Dajcie znać w komentarzach o wpadkach, które wy sami zobaczyliście, a nagram o nich odcinek. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!